Przed chwilą, słuchajcie, małpa ukradła komuś telefon. Ale pięknie. To mógł być mój dom. Jak to jest możliwe, że to jest moje życie? No i poczuliśmy się jak w prawdziwej dżungli. Witajcie, moi drodzy. Nie zgadniecie, co robię. Oprócz tego, że pijemy poranną kawusię. Słuchajcie, zamawiam Edziowi świąteczną ubrankę. Znalazłam tak piękne ubranka świąteczne, że przepadłam. No są po prostu cudne. Ale powiem wam, tu do nas ktoś przyszedł. Z praniem chyba.
A, pranie.
Idziesz, Edziu, z tamtej strony zobaczyć? Możesz z tamtej strony przejść. Boże, to jak oni tu kochają dzieci, to jest po prostu coś niebywałego. Good morning! Słuchajcie, robię porządki w naszych walizkach i znalazłam coś, co muszę wam pokazać. Chcesz? Proszę. Kupiłam w Malezji Edkowi świąteczną piżamę. Jest piękna, zobaczcie. Ty widziałeś to?
Mhm. Ciastki.
Nie ma kokosa? A gdzie jest kokos twój? Proszę, synku, tu jest kokos. I zobaczcie do tego, takie spodenki. Kokos! Kokos! Jest kokos! Nie, nie, tu jest kokos twój. Mega mi się to podoba. Sama bym mogła mieć taką piżamę, jeszcze to jest taki muślinek przyjemny.
No, fajne.
Cudo. Moi drodzy, czekam właśnie na mojego graba i jadę na pilates. Stwierdziłam, że muszę tu spróbować. Chciałam już spróbować w Warszawie, ale wiecie, jak to jest w Warszawie. Przynajmniej w moim życiu. Mam czas na siłownię, ale na więcej rzeczy już nie wcisnę, nie ma szans. Więc musiało być to kosztem siłowni, czego nie chciałam. A tutaj stwierdziłam, że to jest idealna okazja. Dawno w ogóle tu nie ćwiczyłam, bo ostatni raz, moi drodzy, to ja ćwiczyłam w Wietnamie. Także przez całe Tokio, ale przez Tokio chodziliśmy, zrobiliśmy sto kilometrów w ciągu tygodnia. No ale nie miałam treningu takiego porządnego, także zapisałam się na pilates i czekam zaraz na mojego graba i lecę. Pa, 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 synku. Jestem na miejscu. Bardzo ładnie to wygląda, <laughs> muszę wam powiedzieć. Naprawdę ładnie. Słuchajcie, tak jak w Polsce się spóźniam dosłownie wszędzie i na wszystko, tak tutaj jestem pierwsza. <laughs> Ale pięknie tu jest. To wygląda na bardzo skomplikowane, słuchajcie, ale myślę, że nie będzie tak źle. Powiedziałam pani, że to jest mój pierwszy raz. I zaraz zaczynamy.
Welcome, this is your life now. The wasteland where we all take a bow. We're sun glow due to radiation. Two heads where they usually
Było ok, naprawdę można sobie zrobić na takich zajęciach spoko trening, ale nie porwało mnie to. Myślałam, że się tym zajaram i będzie mi się bardzo podobać, a wolę siłownię. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek to powiem, ale wolę siłownię. Ja po prostu po siłowni też widzę najszybciej efekty, najlepsze efekty. Lubię siłownię, lubię trenować z Wojtkiem. Tutaj jakoś tak, nie wiem. Było spoko, fajnie było się poruszać, ale nie porwało mnie to. Może spróbuję w Warszawie. A jeszcze wam powiem, że za podróż moją na Pilates cztery złote w jedną stronę. Ale jak wracałam, to nie będę kłamać. Pan zapierdalał, po prostu jechał tak szybko, mega nieostrożnie. Ogólnie się nie boję tutaj jeździć, a tej podróży się bałam, ale dobra, robimy pranko. Przyszła moja kawusia potreningowa i idziemy na basen teraz. Chłopaki już się kąpią, ja przebrałam się w duży t-shirt i napiję się kawusi i ustalimy plan na dzisiejszy dzień. Kupujemy właśnie bilety, żeby zobaczyć świątynię Uluwatu. To jest jedna z najstarszych i najważniejszych świątyń na Bali i jest położona na klifie, także jest przepiękny widok, są tu przepiękne zachody słońca. Specjalnie wybraliśmy się tutaj troszeczkę później, dlatego że o godzinie osiemnastej będzie tutaj pokaz słynnego balijskiego tańca. Ale zanim zaczniemy zwiedzanie świątyni, moi drodzy, to woda z kokoska, zimna, świeża, idealna na ten upalny dzień. Jest to taniec kecak, czyli taniec ognia. Podobno niesamowity performance i naprawdę zapiera dech w piersiach. Co więcej, moi drodzy, tutaj również są małpki, które y, można zobaczyć naprawdę z bliska. Mieliśmy w ogóle wybrać się w Ubud do Monkey Forest, ale chyba odpuścimy, bo trochę się obawiam o Edka. Dlatego, że on się niczego nie boi i troszeczkę ja się boję. On jest taki bardzo otwarty do zwierzątek. Karmił już żyrafy, słonie i naprawdę on się w ogóle nie boi, co jest generalnie super, ale w tym przypadku może być to niebezpieczne, dlatego że te małpki, no, są takie, wiecie, <laughs> delikatnie mówiąc, mogą być natarczywe. Dlatego Monkey Forest chyba odpuścimy po prostu ze względu na bezpieczeństwo.
Ogień.
Ogień jest, tak.
Tu się ogień.
<laughs> Tak, duży ogień.
Bardzo się.
Bardzo si.
Bardzo mokro.
Mokro? Ty jesteś cały mokry. Oblaliśmy się wodą przy tej umywalce, tak żeby było nam, słuchajcie, chłodniej, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło dzisiaj. Ależ to pięknie wygląda. Zobacz, jak tam się fale rozbijają. No powiem wam, że w takich okolicznościach jeszcze nie myliśmy rąk. Fajnie. Naprawdę fajnie.
Słuchajcie, jest pewien problem. Problem wygląda tak, że świątynia jest czynna do godziny dziewiętnastej, a o osiemnastej jest pokaz tańca, który trwa godzinę i my właśnie jesteśmy na tym pokazie. To znaczy, musieliśmy już tam wejść, zająć swoje miejsce, dlatego że już było mnóstwo ludzi. Udało nam się dorwać ostatnie miejsce w pierwszym rzędzie. W związku z czym już nie możemy opuścić tego miejsca, bo przepadną nasze miejsce na pokaz taneczny. Także mam nadzieję, że po prostu uda nam się wyjść troszeczkę wcześniej, tak żeby zobaczyć jeszcze świątynię. Edek chyba nie da rady być godzinę na pokaz tanecznym, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, może się zaskoczę.
Okień. Nie ma nic.
Jest, Edziu, poczekaj, zaraz będą tańczyć.
Pani.
Tak, pani siedzi tutaj.
Nie ma nic. Nie ma nic.
Kocham.
Pani.
Zobacz, zobacz, zobacz. Małpa złodziejka zajumała komuś okulary i teraz pozuje, wszyscy ją nagrywają, wszyscy jej robią zdjęcia. A jej najwidoczniej bardzo się to podoba, że jest gwiazdą. Co ciekawe, kobiety, które są podczas miesiączki, proszone są o to, żeby powstrzymać się od tego, żeby wejść do świątyni. Zobaczcie, tutaj znowu małpki. No to wchodzimy. Trochę schodów przed nami. Przed chwilą, słuchajcie, małpa ukradła komuś telefon i biegała z telefonem. Na szczęście pan z obsługi pomógł odzyskać ten telefon. Ogólnie można byłoby tu spędzić naprawdę trochę czasu, bo teren jest bardzo duży.
Zobacz, jak siedzą z panem.
Małpki sobie siedzą z panem. Słuchajcie, wyszliśmy wcześniej ze spektaklu. Na początku mu się mega podobało. Klaskał, bawił się, był w ogóle bardzo zaciekawiony, trochę tańczył nawet, ale potem zaczęło być bardziej intensywnie i im dalej, im bardziej się ten spektakl rozwijał, tym już nabierał troszeczkę mocniejszych barw, więc stwierdziliśmy, że po prostu idziemy. I myślę, że dobrze wyczuliśmy moment, a przy okazji, no co ty, dawaj to.
A przy okazji zobaczyliśmy sobie jeszcze piękny widok. E, weszliśmy sobie na górę, było sporo ludzi i bardzo, bardzo ciepło. Edek na rękach, najpierw u Jury, a potem u mnie na zmianę go nosiliśmy, bo małp było co niemiara i nie były to małpy pokojowo nastawione, były to małpy złodziejki.
A my, moi drodzy, mamy dzisiaj randkę, wyobraźcie sobie, bez naszego syna. Tylko my we dwoje. W takich pięknych okolicznościach przyrody. Tutaj basenik, w tle słychać typowo balijskie dźwięki, to są y, gekony, wczoraj się dowiedzieliśmy. I będziemy mieć masaż, ale czad, Edek śpi. Mamy taki patent, że kładziemy jeden telefon, dzwonimy z jednego telefonu na drugi i jeden telefon jest tutaj, także w razie gdyby zaczął płakać, to usłyszymy, ale jemu się już raczej nie zdarza budzić, jak zaśnie. Słuchajcie, to jest nasz pierwszy masaż we dwoje od, ja nie wiem, no odkąd zaszłam w ciążę, także, także zaraz będzie pewnie z trzy lata. Pewnie niecałe trzy lata, no dwa lata ma Edzio. W ciąży byłam trochę krócej niż dziewięć miesięcy. Dobra, może przesadziłam. Dwa i pół roku. Jak się dowiedzieliśmy, że możemy sobie zamówić taki masaż do naszej willi, to słuchajcie, my się sekundy nie zastanawialiśmy. Od razu się zapytaliśmy, czy możemy we dwójkę. No i właśnie tak sobie to zaplanowaliśmy, że wieczorem jak Edzio pójdzie spać, to my będziemy mieć razem masaż. Także zaczynamy.
Wzięłam właśnie prysznic i słuchajcie, jestem w ogóle w innej sypialni, dlatego jest taki porządek za mną. Nadszedł, słuchajcie, ten czas, kiedy pokończyły mi się kosmetyki. Bardzo mi się to nie podoba, słuchajcie, skończył mi się żel do mycia buzi. On mi się skończył już jakiś czas temu. Nawet nagrałam specjalnie, zobaczcie, bo ja go wykończyłam do cna. Słuchajcie, ja potem, jak on już mi się kończył, to dolewałam wody. Czujecie to? Dolewałam wody i używałam jeszcze tak przez jakiś czas, taki rozcieńczony z wodą, do momentu, kiedy już tam po prostu nie była sama woda. W ogóle ten żel z Veoli Botanica CLEANING ME Softly jest po prostu prze, prze genialny, bo jest takim produktem, który nie zrobi nigdy krzywdy. To jest po prostu tak fajny, łagodny żel do mycia buzi. I super łagodzi, jak jest jakieś podrażnienie. I ja go używam od naprawdę długiego czasu i nawet właśnie w jakichś takich sytuacjach, gdzie miałam dużo mm, zmian trądzikowych, on zawsze też mam wrażenie, że mi tak delikatnie koił i przede wszystkim nie podrażniał mi tego, co się działo na mojej buzi. Po prostu bardzo, bardzo taki łagodny żel, ale jednocześnie naprawdę fajnie oczyszcza, także mega Wam polecam, dziewczyny. W ogóle nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, jaki ja mam glow na buzi. Robiłam sobie wczoraj wieczorem Glass Skin Power Peel, czyli nawilżająco rozświetlający żelowy peeling do twarzy. On ma kwas mlekowy, ma też kwas traneksamowy i ma też ektoinę. I tak szczerze mówiąc, to zastanawiałam się, czy go zabierać, bo on trochę waży.
Veoli ma to do siebie, że ma porządne szklane opakowania. No i też tutaj mamy kwasy, więc wiadomo, nie można wychodzić na słońce bezpośrednio po i oczywiście filtr, więc się tak zastanawiałam, czy to w ogóle ma sens i tak się cieszę, że wzięłam ten peeling naprawdę, bo szczególnie tutaj, jak wiecie, mam słoną wodę, basen, siłą rzeczy buzia mi się opala, piasek, no mnóstwo zanieczyszczeń przede wszystkim. No i też ta skóra trochę jednak dostaje w kość. W takich warunkach skóra potrzebuje, żeby ją delikatnie właśnie złuszczyć, rozświetlić, wyrównać kolory. Ja sobie zrobiłam go wczoraj wieczorem, bo wiedziałam, że dzisiaj nie będę, wiecie, leżeć, opalać się i tak dalej. Oczywiście filtr, ja też noszę zazwyczaj czapkę z daszkiem, tak żeby tą buzię troszeczkę osłonić. Tutaj mamy kwas traneksamowy, który właśnie hamuje powstawanie przebarwień. Dodatkowo mamy tutaj działanie złuszczające i to jest takie delikatne złuszczenie. Ten peeling w ogóle ma formę żelową. Ten peeling oczywiście ma też za zadanie spłycić drobne zmarszczki i mm, będzie idealny już dla osób, które tak jak ja mają pierwsze zmarszczki. Ja to już pewnie nawet mam nie pierwsze zmarszczki, tylko już może nawet kolejne zmarszczki. Także naprawdę dziewczyny, mega produkt. Pokażę wam już tą konsystencję, bo to w ogóle jest niesamowite, że to jest taka żelowa konsystencja. Nakładamy na buzię, trzymamy dziesięć dwadzieścia minut. No i teraz tak, nie pokażę Wam, jak to robię, dlatego że nie pomyślałam, ja robiąc go wczoraj, że chciałam dla Was nagrać, a nie chcę go robić tak dzień po dniu, no bo raczej się zaleca robienie go raz, dwa razy w tygodniu. I ja też tutaj szczególnie nie chcę przesadzać, więc pokażę Wam na ręku. Zobaczcie. Żelowa konsystencja. Rozprowadzamy w ten sposób na buzi. Co jest też fajne, to przez to, że ta konsystencja jest taka żelowa, na maksa łatwo się aplikuje. Produkt jest niezwykle wydajny, łatwo się go zmywa i też się nie obawiajcie, on nie będzie Wam spływać. On po prostu pięknie dopasowuje się do skóry. No i co jest ekstra, no to właśnie ten efekt glass skin. Ja, słuchajcie, teraz mam na buzi krem z filtrem, który ma delikatny pigment, więc y, mam taki delikatnie wyrównany koloryt skóry. I w ogóle uważam, że po tym właśnie, jak ta buzia jest taka mega gładka, to wystarczy taki delikatny krem po prostu z tintem i nie trzeba już nawet żadnego B B czy podkładu i tak dalej. No tutaj w ogóle totalnie nie korzystam z takich rzeczy, bo no wydaje mi się, że ten klimat nie sprzyja w ogóle make-upowi. Podejrzewam, że do końca wyjazdu będę też miała denko kremu Repair by Night. To jest krem z ochroną lipidową Second Skin. I ostatnio przy okazji właśnie rozmowy o trądziku, swoją drogą bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze i tym, że podzieliłyście się również swoimi historiami. Myślę, że to było niezwykle inspirujące dla wszystkich nas, które borykały się i borykają się z tym problemem.
E, poczytać, że po prostu nie jesteśmy same i poczytać sobie historię innych. Ale ja wtedy Wam powiedziałam na tym filmie, że uważam, że jak ma się trądzik, to naprawdę warto dbać o tą barierę hydrolipidową. Ostatnio w ogóle jedna z Was napisała do mnie na Instagramie, że bardzo mi dziękuję, bo dzięki mnie odkryła Veoli Botanica i teraz robi zakupy cały czas z moim kodem i nie wyobraża sobie już używać innych kosmetyków, bo one są świetne i że właśnie ten krem bardzo, bardzo jej pomógł, bo miała tą barierę naruszoną, a teraz jest naprawdę super. I ja uważam, że mi też ten krem bardzo pomógł i to jest chyba też jeden z takich moim zdaniem topowych produktów Veoli Botanica, chociaż yy, prawdopodobnie taki top of the top dla mnie to jest ten krem pod oczy, który absolutnie kocham, uwielbiam i ten w wersji Glam to jest po prostu złoto, ale naprawdę jeżeli chcecie odbudować barierę albo ją wzmocnić, to naprawdę na noc ten kremik to jest po prostu jak druga skóra, rano się budzicie i ja Wam gwarantuję, że poczujecie różnicę. No a tutaj mam oczywiście twenty seconds Magic Eye Treatment w wersji Glam, czyli rozświetlająco, liftingująco naprawcze serum pod oczy i myślę, że tutaj tego produktu Wam już nie muszę przedstawiać. Ja w ogóle go uwielbiam, bo dla mnie on zastępuje korektor pod oczy, serio. Nałożymy go sobie razem. Zobaczcie, to jest po prostu tak piękny efekt takiego rozświetlenia, ale też bardzo fajnie ten krem nawilża, ma działanie liftingujące i powiem Wam, że bardzo lubię ten efekt, że jak nałożę sobie ten krem, odczekam chwilę i potem nałożę korektor, normalnie już w domu, jak sobie wiecie, robię makijaż, to ten korektor mi się nie waży. I nic mi nie wchodzi w zmarszczki, a pod oczami mam tych zmarszczek sporo. I jak nie zadbam odpowiednio o pielęgnację pod okiem, to nieważne jakiego bym nie używała korektora, nawet te najlepsze yy, zawsze po prostu wchodzą mi w te zmarszczki i nie wygląda to dobrze. To jest, słuchajcie, mój sposób i moja tajna broń na to, żeby korektor wyglądał dobrze. A jak jestem wyspana, to po prostu ten produkt zastępuje mi korektor. Same spójrzcie, jak to pięknie wygląda.
Mami.
<laughs> Chodź. Znalazłeś mnie tutaj? Ja się ukryłam, a ty mnie tu znalazłeś.
A to.
Takie masz auto? Ej, dziewczyny, ja wam chciałam powiedzieć, że teraz na stronie Veoli Botanica trwa Black Week. Naprawdę warto teraz sobie zrobić spore zapasy produktów, ponieważ możecie je dorwać w lepszej cenie. Także obowiązkowo zaglądajcie do opisu tego filmu, a my lecimy dalej z vlogiem. Przyjechaliśmy do takiego miejsca, które nazywa się Ohana, Ohana i jest napisane, że jest to Kids Paradise. Jest tutaj taki fajny plac. Edziu, chodź do rodziców. Chodź, chodź, chodź. Jagi ci idziemy. Zaraz sami zobaczymy, jak to wygląda, bo nie wiemy. Tylko uważaj, nie przez te kamienie, tędy przejdź. Powiem wam, że naprawdę fajne miejsce. Właśnie szkoda, że tu nie ma stolików, ale możemy sobie tu po prostu usiąść, Juri. O, już zjeżdżalnia. No to już.
Super! Cały w piachu będzie do tego Ubud jechał. Ale trudno. Pani się bawi tutaj z dziećmi. Ale klimat super. Myślę, że jak tutaj jest dużo dzieciaków, to musi być naprawdę fajnie. No bardzo dobrze to wygląda, aż chyba ja dziabnę. A sama restauracja jest naprawdę śliczna, bardzo klimatycznie, w takim mocno boho-balijskim stylu. Jedzenie Jurija nie porwało, ale mówi, że było ok. Spróbowaliśmy tylko jednej pozycji, więc może akurat ta. Juri zamówił jakąś kanapkę z wołowiną i mówi, że była słaba. Ale samo miejsce właśnie jest to przestrzeń dla dzieci super. Koniec naszej przygody z Uluwatu. Jest mi naprawdę przykro. Lecimy do Ubud. Dotarliśmy do kolejnej lokalizacji. Jesteśmy w Ubud. A cóż to jest? What is this?
Uh, this kuping gajah.
Mm.
Balinese snake. Just made from like crackers.
Oh, nice. Tak wygląda nasz nowy dom na najbliższe dni. Chodź, skarbulku. Chodź, zaraz pójdziemy coś zjeść normalnego. Już nie jedz jogurtu. Taka przestrzeń to jest po prostu marzenie. No przepięknie. Wow. Chodź, zobaczymy, co jest dalej. Chodź. Słuchajcie, no taka chata, ale pięknie. To mógł być mój dom. Jezu, jak tu pięknie. Nie spodziewałam się, że tu będzie aż tak pięknie. Nie no, słuchajcie, serio, to... O! Nie no, to mógł być mój dom. Tak mógłby wyglądać mój dom, naprawdę. Wow. Wow, wow i jeszcze raz wow. No tak nam się tu podoba. My już, słuchajcie, się kąpiemy. Super, bo w basenie jest taki brodzik do pewnego momentu. Także mega idealnie dla Edka. I tak będzie miło pochillować, szczególnie, że droga tutaj trwała długo. Tutaj generalnie, jeżeli chodzi o komunikację, drogi i tak dalej, to niezależnie od tego, czym się poruszacie, czy samochodem, grabem, skuterem, to nie jest w ogóle istotne i tak jest to ciężkie, bo jest tu po prostu bardzo dużo ludzi i są ogromne korki. Nie wiem, czy słyszycie i czy to usłyszycie. No witam serdecznie, idziesz do mamy? Chodź. Ale koguty pieją tutaj za rogiem. O, teraz słychać. To jest właśnie dla mnie jedyny minus Bali, mianowicie to, co się dzieje na drogach i to, że tutaj infrastruktura w ogóle nie jest przygotowana na taką ilość ludzi. Słuchajcie, to miejsce to jest po prostu jakiś obłęd, zapiera dech w piersiach, naprawdę. Prze, prze pięknie. Tutaj w ogóle jest taka huśtawka, a tu jest jeszcze basen. Nie no, rewelacja. Przyszła pizza dla Edwarda i wygląda naprawdę dobrze. A my sobie zamówiliśmy totalnie nieindonezyjskie dania. Dzisiaj mieliśmy ochotę na małą odmianę. Także zamówiliśmy burgery, quesadille. Nie no, słuchajcie, miejsce absolutnie magiczne. Naprawdę magiczne.
Można byłoby tak tutaj siedzieć i po prostu się patrzeć na ten widok. I jedzenie zapowiada się naprawdę dobrze, bo spróbowałam przed chwilą pizzę od Edzia i mega.
Oh no, with your words on repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me. You turned me upside down and then you lit my bed and under my skin. Oh, where will it end if I let it begin? So
Słuchajcie, to jest kolejne miejsce z polecenia Funky Trips, które mieliśmy w e-booku i kolejne miejsce, które nas zachwyciło i kolejne miejsce, do którego byśmy nie trafili sami, bo to nie jest tak, że wpiszecie sobie w Google restauracja z widokiem na pola ryżowe. Tych restauracji jest naprawdę dużo. A tutaj jest i pyszne jedzenie, i przepiękny widok, i fajna muzyka. No dziesięć na dziesięć. Jest tutaj naprawdę przepięknie. W ogóle leci tak świetna muzyka. Rozpływam się tutaj nad każdym kawałkiem. Powiem wam, że ogólnie podczas tej podróży mam takie myśli, jak to jest możliwe, że to jest moje życie. Naprawdę. Słuchajcie, zrobiło się ciemno i nagle wszystko zaczęło żyć. Wszystkie zwierzątka. No i poczuliśmy się jak w prawdziwej dżungli. Zmykamy do domku, bo zaraz pora Edzia do spanka. Poza tym chcemy trochę uciec przed komarami, chociaż mamy mugę, mamy taki spray dla Edzia naturalny. Ale wiecie, tutaj w Ubud podobno komarów jest dużo, także zanim się całkowicie ściemni, to idziemy. Super było tutaj spędzić wieczór. My już jesteśmy w kolejnym miejscu. Słuchajcie, dzisiaj się obudziłam i stwierdziłam, że to jest niemożliwe, że to już jest koniec zaraz. Pamiętam, jak byliśmy w Wietnamie i w Wietnamie opowiadałam wam, że ten czas w ogóle nam się dłuży wręcz, bo mamy taką perspektywę, że jeszcze tyle przed nami, no to teraz już nie mamy tej perspektywy i ten czas zaczął lecieć tak strasznie szybko, że ja nie mogę w to uwierzyć, że my za chwilę już będziemy w domu. No może nie za aż taką chwilę, bo jak to nagrywam, to jeszcze przed nami ponad tydzień. To jest w ogóle niesamowite, ile my zobaczyliśmy miejsc, ilu my byliśmy w miejscach, ile mieliśmy lotów samolotem, ile zwiedziliśmy. Właściwie oprócz Japonii, gdzie pogoda nam mocno pokrzyżowała nasze plany, bo cały czas padało, to słuchajcie, my zobaczyliśmy wszystko to, co chcieliśmy, a nawet więcej. I to wszystko z Edkiem. I w ogóle daliśmy radę wszystko to zobaczyć z nim i on miał z tego fan i cudownie jest w ogóle patrzeć na to, jak on jest tu szczęśliwy. Wielu rzeczy nie nagraliśmy, ale też słuchajcie, chcieliśmy mieć ten czas nie tylko właśnie na to nagrywanie, ale też na cieszenie się tym, że tutaj jesteśmy, bo ja wiem, że wielu osobom się wydaje, że co to jest nagrać, wziąć kamerę i po prostu nagrać.
Oczywiście ja nie mówię, że to jest ciężka praca, broń Boże, ale przy dwulatku w podróży, gdzie naprawdę dużo się dzieje, trzeba ogarnąć mnóstwo rzeczy, trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo to jest dwulatek, który wszędzie chce wejść, który jest wszystkiego ciekawy. Jeszcze w wielu miejscach, gdzie po prostu trudno się nagrywało, bo albo było bardzo dużo ludzi, albo my musieliśmy mieć oczy dookoła głowy, żeby po prostu pilnować Edka. Więc naprawdę ja jestem z nas dumna, że tak dużo nagrywaliśmy i uważam, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Nie mogę się doczekać, jak będziemy wracać do tych filmów, jak w ogóle Edkowi będziemy pokazywać te filmy, co on tutaj wyrabiał, jaki on tutaj był szczęśliwy. Dobra, nie mogę mówić w czasie przeszłym, bo to wszystko jeszcze trwa. Słuchajcie, bardzo chcę nagrać dla Was podsumowanie tego wyjazdu, wszystkich krajów, wszystkich miejsc, w których byliśmy, bo uważam, że Azja z dzieckiem to jest po prostu przecudowne miejsce i mam nadzieję, że zainspirujemy część z Was do takiej wycieczki, podróży troszeczkę dalej z dzieckiem, bo naprawdę to wszystko jest do ogarnięcia i, i wręcz po tej podróży mi się odechciało latać gdzieś bliżej. Powiem Wam tak, ostatnio rozkminialiśmy, ile na przykład wydaliśmy na same bilety do Barcelony, czy jak byliśmy na Majorce, ile wydaliśmy kasy i że teraz jak będziemy gdzieś latać, to naszym zawsze pierwszym wyborem będzie Azja. Nie dość, że jest tutaj przepiękny klimat, to jaka tu jest przyroda, jaka to jest roślinność, to jest po prostu coś niesamowitego, coś czego nigdzie na całym świecie nie widzieliśmy. Są tu przecudowni ludzie. Słuchajcie, Indonezyjczycy to są tak wspaniali ludzie i to oni tworzą to miejsce i mi się wydaje, że też dlatego nam się tak bardzo tutaj akurat spodobało. Są tu naprawdę fajne ceny i jak się dobrze rozkmini właśnie te loty i pewne takie rzeczy techniczno-logistyczne, to serio nawet z dzieckiem jest super, jest idealnie i myślę, że jesteśmy na to żywym przykładem. W podsumowaniu całego wyjazdu na pewno powiemy Wam nasze tipy, co zrobiliśmy, żeby sobie trochę ułatwić taką podróż. E, powiemy Wam też, gdzie uważamy, że było najfajniej, na co zwracać uwagę i tak dalej. Zrobimy po prostu taki mały przewodnik może po tych wszystkich miejscach. A teraz słuchajcie, kolejna przygoda, dlatego że my znowu zmieniamy miejsce za chwileczkę. Pamiętam, jak planowaliśmy tę podróż i myślałam sobie, ej nie, to będzie za intensywnie, za dużo zmian. Powinniśmy być dłużej w jednym miejscu, a jak już tutaj jesteśmy, to słuchajcie, żałowaliśmy, że nie wcisnęliśmy jeszcze kilku miejsc, dlatego że jak fajnie się to rozplanuje czasowo, tak żeby nie ingerować w drzemki, tak żeby ta podróż nie zajmowała na przykład całego dnia, to naprawdę totalnie nas to nie męczyło, ani nas, ani Edzia, ta zmiana ciągła miejsc, tylko właśnie wydaje mi się, że tym clue jest to, żeby zrobić to odpowiednio, żeby to ułożyć w odpowiednio w ramy czasowe, tak żeby nie rozwalać dziecku dnia, bo wiadomo, dziecko najedzone i wyspane i szczęśliwe to spokojne dziecko i spokojni rodzice. Więc jak tak to wszystko robiliśmy, to naprawdę w ogóle nam nie przeszkadzało to, że tak często zmienialiśmy miejsce, szczególnie tutaj w Indonezji. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, tak na teraz, to możecie śmiało pisać w komentarzu. Na pewno weźmiemy je pod uwagę nagrywając ten odcinek, ale też na bank wrzucimy jeszcze okienka na Instagramy. Słuchajcie, chłopaki zaraz wstaną, bo aktualnie śpią właśnie razem na drzemce. <laughs> Także ja kończę na dziś. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek.
I mam nadzieję w ogóle, że podobały Wam się nasze filmy z Azji, ale jeszcze spokojnie, bo jeszcze przed nami trochę filmów, ja mam jeszcze zaległe filmy. Trochę tutaj mamy, wiecie, montażową obsuwę, bo przyznam szczerze, że jedyny moment na montaż to jak Edek idzie spać, a czasami jesteśmy po prostu zmęczeni, czasami chcemy też mieć czas dla siebie, pobyć sobie razem i gdzieś tam mm, pewnie moglibyśmy montować szybciej i więcej, ale, ale jest jak jest, słuchajcie. I tak się bardzo cieszę z tego, co jest. <laughs> Buziaki, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!